Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku mojego programu Za kulisami Disneya. Cofniemy się dzisiaj do samych początków animacji i poznamy człowieka, który dzięki swojej wyobraźni, determinacji zmienił świat kina na zawsze. Opowiem o Walcie Disneyu, jego trudnych początkach i chwili, w której narodziła się myszka Miki. Zaczynajmy! Walt Disney urodził się w tysiąc dziewięćset pierwszym roku w Chicago, ale większość dzieciństwa spędził w Marceline, małym miasteczku w Missouri. To tam pociągi, farmy, zwierzęta stały się pierwszymi tematami jego szkiców. Jako nastolatek Walt podejmował się wielu prac. Sprzedawał rysunki czy malował szyldy. Próbował też zaciągnąć się do wojska, a ostatecznie trafił do Czerwonego Krzyża, gdzie jako kierowca ambulansu w Europie dokumentował świat rysunkiem. Nawet wtedy nie przestawał szkicować i rozwijać swojego talentu. Po powrocie do U S A Walt pracował jako ilustrator. Istnieje znana historia, że został zwolniony, ponieważ ktoś powiedział, że nie ma talentu do rysowania. Zamiast się poddać, Walt potraktował to jako wyzwanie i wkrótce założył w Kansas City własne studio Lautogram, gdzie wraz z młodymi współpracownikami eksperymentował z krótkimi animacjami opartymi na baśniach. Studio Lautogram upadło z powodu problemów finansowych. Walt spakował swoje rzeczy i wyjechał do Hollywood, aby zacząć wszystko od nowa. Tam razem z bratem Royem założył nowe studio i kontynuował pracę nad animacją. W Hollywood Disney stworzył serię Alice Comedies, łączącą film aktorski z animacją. To pozwoliło mu zdobyć doświadczenie i rozgłos. Następnie powstała postać królika Oswalda, która zdobyła dużą popularność. Jednak w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Walt stracił prawa do Oswalda w wyniku niekorzystnych negocjacji z dys-, z dystrybutorem. Na dodatek wielu jego animatorów przeszło do konkurencji. Był to dla Walta ogromny cios, ale też lekcja. Musiał tworzyć postacie, nad którymi sam będzie miał pełną kontrolę. Po utracie Oswalda Walt i jego główny rysownik Ub Iwerks zaczęli pracę nad nową postacią, myszką Mickey. Początkowo planowano nazwać ją Mortimer, ale żona Walta przekonała go, że Mickey brzmi przyjaźniej. Wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku powstał Plane Crazy, czyli pierwszy ukończony film z myszką. Był on niemy. Później powstał The Galloping Gaucho, także niemy. Żaden z tych filmów nie trafił wtedy do kin, ponieważ nie udało się znaleźć dystrybutora. Myszka istniała już na papierze i na taśmie, ale jeszcze nie była znana publiczności. Świat kina gwałtownie się zmieniał. Filmy dźwiękowe zdobywały popularność. Walt postanowił połączyć animację z precyzyjnie zsynchronizowanym dźwiękiem i muzyką. W listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku powstał Steamboat Willie, krótka kreskówka, która była pierwszą szeroko rozpowszechnioną animacją z myszką Mickey.
Widzowie zachwycili się synchronizacją dźwięku z ruchem postaci, muzyką i humorem. Film zrobił ogromne wrażenie i natychmiast uczynił z myszki Miki rozpoznawalną gwiazdę. A Walt Disney pokazał, że animacja z dźwiękiem to przyszłość kina. Sukces Steamboat Willie uczynił myszkę Miki gwiazdą i pozwolił Waltowi odbudować zespół. Animacja zyskała prestiż i pokazała, że kreskówki mogą przyciągać masową widownię. Studio Disneya zaczęło eksperymentować z kolorem, muzyką i nowymi technikami, torując drogę do pełnometrażowych filmów animowanych. Teraz czas na ciekawostki i mało znane fakty. Walt Disney bał się prawdziwych myszy. I to właśnie osoba z fobią stworzyła najbardziej znaną mysz na świecie. Pierwsze projekty myszki Miki były eksperymentalne. Walt i Ub Iwerks testowali różne style ruchu i mimiki, zanim wypracowali charakterystyczny wygląd, który znamy dziś. Steamboat Willie był jednym z pierwszych filmów reklamowanych w radiu, co przyciągnęło publiczność i wzmocniło marketing nowej postaci. Wczesne animacje Disneya wykorzystywały improwizowane efekty dźwiękowe. Muzyka i odgłosy powstawały przy użyciu instrumentów domowych lub codziennych przedmiotów. Szkice myszki Miki z tamtych czasów przetrwały do dziś. Tak właśnie zaczyna się legenda. Od młodego chłopaka z Marceline, przez porażki i trudności, aż po powstanie myszki Miki i sukces Steamboat Willie. To historia o determinacji, wyobraźni i odwadze, by eksperymentować. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.